I ja wiem, bo słyszałem, że jak często zaczynam prowadzić jakieś rekolekcje, konferencje czy coś takiego, to w głowach niektórych ludzi rodzi się takie pytanie, co taki młody ksiądz może nam powiedzieć o małżeństwie. I może i u was pojawia się takie pytanie. Nie wiem, to już sami sobie osądźcie. Bo na pewno jest takie pytanie, co w ogóle ksiądz może o małżeństwie powiedzieć. O sakramencie małżeństwa, skoro w nim nie żyje. Jasne, ja nie żyję w małżeństwie, jestem księdzem, ale to nie znaczy, że ja nie mam doświadczenia łaski sakramentu małżeństwa. I tym doświadczeniem chcę się podzielić. O tym doświadczeniu chcę mówić. Bo ja w sakrament małżeństwa uwierzyłem dopiero na czwartym roku w seminarium. Właśnie podczas tych rekolekcji Oto Oblubieniec. I do tej pory ja uznawałem, że faktycznie jest jednym z siedmiu sakramentów, no bo tak od samego początku mnie uczono. Ale ja nie bardzo w ten sakrament wierzyłem. Przynajmniej nie tak jak teraz wierzę. Nie wierzyłem, bo często go nie doświadczałem. Albo miałem oczy zamknięte na to, jak, jak Pan Bóg mi ten sakrament pokazywał.